Witam, tu Aristejo, w kolejnym dniu horroru w grze w 80 dni dookoła świata. Dlatego mówię horroru, ponieważ kompletnie nie rozumiem ludzi, którzy się do tej Ameryki pchają. Ja tam ostatnio, w ostatniej praktycznie rzecz biorąc minutach, właśnie minutach, ja mówię, sekundach, życie straciłem. Więc chyba wiem, o czym mówię, nie? No dobra, co za udziwnienia. Murek, no oczywiście to sobie wisi. No to jeszcze można zrozumieć, tu będzie gorzej. Pomyślmy. To może mieć sens. Okej. O, tu powstała czwóreczka. Ale od razu patrzymy, czy tu nie dałoby się coś z tym zrobić. Oczywiście nie dałoby się, nie? I co mi ta zamiana da? Nic. Ja wolę w tą czwóreczkę uderzyć, ale jeszcze pomyślmy, popatrzmy. No nic, to jest chyba i tak najlepsze rozwiązanie. Może to obniżę, będzie... Dobra, tu żółte widzę czwórki. No na razie jeszcze nie jest tragicznie. Jeszcze chce mi się myśleć. Nie, ale obniżenie tego chyba będzie dobrym pomysłem, bo będę przynajmniej widział, co mi z góry schodzi. Tylko że akurat tak się składa, że teraz nie bardzo jest kosztem czego to obniżyć. Zobaczmy to. Może... O, właśnie niebieski, tak sobie myślałem, że spadnie. I rzeczywiście spadł. Teraz tak. No tak. Może tak. Nie, nie, czerwone będę potrzebował w tym rejonie. To rzeczywiście to będzie najlepsze rozwiązanie. Zobaczmy, może niebieski. O, jak pięknie, jak piękniutko. Dobra, teraz te czerwone muszą zejść w ten rejon. No, bo ja wiem, czy to jest takie dobre rozwiązanie. Lepiej zróbmy tak, o. Tu powstała piąteczka. Oki. A teraz pomyślmy. No i tu mi chodzi o to, że będzie mogło to zejść niżej. Co też za chwilę właśnie no prawie, no. Kurczę, żeby tu był czerwony. A to się tak nie da.
Nic, zróbmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Tu mogę spowodować, że to mi ładnie spadnie. Ale jeszcze chwilę pomyślmy, bo może... O, ten czerwony mógłby się tu znaleźć. Co w gruncie rzeczy nie byłoby takim złym rozwiązaniem. Tak, teraz tu muszę czerwonego zaprosić. Ale może najpierw bym tu sprzątnął, zobaczę, co z tego wyjdzie. Aj. Ale tu będzie dalszy ciąg, widzę. To jest dobre rozwiązanie. O, patrzcie. I kolejny czerwony się tutaj przygotowuje do wykonania zadania. Nie no, tego muszę opuścić, bo będzie z nim kłopot. Tylko że najgorsze jest to, że na razie nie widzę dobrej sytuacji do opuszczania. Tu czwórkę widzę, nie? Oczywiście. Kurczę, wszędzie są dobre sytuacje, tylko nie tam, gdzie potrzeba. Ja. No nic, dowiedzmy się, co z tego wyjdzie. No mogę jedynie co osiągnąć, to że się obniży jedno i drugie. No i leżymy. Dobrze, że chociaż czwórki się trafiają. To mi daje nadzieję na przyszłość. Dobra. Świetnie. Teraz pytanie, w co uderzyć. Chyba zielone będzie najbardziej optymalne uderzenie. Choć oczywiście mogę się mylić, ale cóż. O, o, o. Tu się udało, chociaż coś. Aha, dobra, teraz myślmy tu. Mogę uzyskać obniżenie, ale to tak do końca nie jest moim pomysłem. Na tą chwilę. A może się da... A nie, to tak. Dobra, czwórki potrzebuję. Czwórki, czwórki, czwórki. Niech sobie będzie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czwórki. Fajno. Czwórki.
Czwórki. Spoko. Tu mi trochę nie pasuje, żółty miał zejść. No. No i... Za mało się starać. O, ale może tu się coś zdoła zrobić. Teraz tak, mógłbym to wypuścić, a mogę mieć czwórkę. Aha, tu na żółtych i tak wyjdę, więc... Tylko że tu też jest kurczę czwórka. Nie, zróbmy tak. Bo mi się wydaje, że czwórki będą tutaj pewną podstawą. O, i jak pięknie, tak. No. I uzyskałem to samo, co mogłem wtedy mieć. Także ja proponuję, że tak powiem, się ewakuować. Spoko. Teraz tak, na czerwonych użyć czy na żółtych? Kurczę. Jest dół. Nic, zróbmy czerwone może. I będziemy myśleć. Oho, ho. Aj, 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 tak. Dupa tam nic nie dało. Zobaczmy to. Tak. Teraz. Kurczę, nie podoba mi się czas upływający. Jest już zdecydowanie późno. I co tu zrobić? Praktycznie każda decyzja może być błędna. Tak. O. No właśnie, niech się młot napakuje, to będzie coś. Tak. Mhm. Nie, no to wszystko idzie nie w tą stronę. Ja tak sobie tego nie wyobrażałem, to miało inaczej działać. Oj, chyba coś spieprzyłem. No i niech się tego pozbędę. Tak, ale co mi to dało? Oj, żeby tego nie było tutaj, no. Tak.
Tak. Tak. Tak. No tego żółtego nie ma prawa tutaj być i to jest właśnie wszystko skopane przez to. Młot by się przydał, żeby się żółtka pozbyć. No tak, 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 pakuj, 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 dobra. Teraz tak, ty sobie stąd idziesz, bo my cię nie lubimy, nie? No. I jesteśmy troszkę do przodu. Ach, tak. Dobra, teraz młot by się przydał, zdecydowanie młot. Młot. Królestwo za młota. Aj, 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 tak. O! Teraz ty byś mógł być uprzejmy i się gdzieś przesunąć. Jadi, kombinujcie, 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 kombinujcie. No, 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 no. Teraz bym żółte uderzył. Fajnie, ale naładujcie, naładujcie młota. Tak. Kurczę. Nie, no takie kombinacja, a czwórki nie ma. Tak. O. Dobra, ale to jest zwykłe, a to mi nic nie da. Tylko że kurde, już czasowo już i tak to przegrałem, więc... Trudno. Coś czuję, że będę musiał od nowa Amerykę przejść. A potem się dziwią, że nikt ich nie lubi. A przecież wielki sukces odniosłem, że udało mi się z tego dołka wyjść. Oj nie, ja tam nie chcę wrócić na lewo. Walimy w żółte. Oj, oj, tu jest fajnie, tu jest fajnie, teraz tylko tu. Teraz tu proszę. Proszę się bardziej starać. Czy ja mówię mało wyraźnie? Oj. Zwykły młotek niech się napakuje. No właśnie, młotek by mnie uratował. Młotek, please, please, młotek. Młotek. Młotek, młotek. Młotek. Jeny. Ja, ale to będzie hamowa, jak ja to przegram.
Jen. Tu. Tu. Jest młotek. Nie! Oj. Kurczę, no. Oj, chyba była czwórka. Spieprzyłem, no nie. Wydaje mi się, że widziałem czwórkę, no. Kurde, no. A chyba widziałem czwórkę, no mogło mnie to uratować. No nic, ostatnia próba. Nie, jak będziecie tak postępować, to ja tą waszą tarczę antyrakietową to mam głęboko. <clears throat> O. Jest. Ta, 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 ta. Nie, ja nie pójdę w lewo. Nic z tych rzeczy. Ale sensem byłoby chyba zejść w tym miejscu. Tak. Bo ja się generalnie to muszę tego paskudztwa pozbyć. Tego zresztą też, nie? Tak. Oj, tu brakuje. Nic, spróbujmy coś tutaj się przebijać. O, tak, i przez niebieskie będę wychodził. Dobra, teraz tylko młotek na... Aha. Tam nie użyję niebieskiego. Nie, to dajmy sobie tu, miejmy to z głowy. No i teraz ten będzie na wychodzącym, czyli tu muszę fiolety mieć. Albo to trochę inaczej jeszcze zrobić. Ha, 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 ha. No. Widzicie, ze mną nie jest tak łatwo. <clears throat> I to nie mogło za pierwszym razem tak być przy pierwszej grze? Tak, czerwony, żeby tu opadł. Aha, i teraz jest właśnie problem, bo ta czapeczka tutaj sobie wisi, nie? I jest problem. Pomyślmy. Ja raczej chyba będę szukał okazji, żeby ta czapeczka sobie poszła w lewo. Oj, chyba tam było coś. Znowu przegapiłem je. Chyba się obrażę na siebie. A to jest najgorsze, co może być, bo potem przez kilka dni do siebie nie mówię. Tak. Tak, tak. Niech tu się obniży, może się coś zmieni. Ale chyba za dużo chcę od życia. Tak. Gdyby to tu spadło. Jedno i drugie. Aha, to nie tak. No, czas jest jeszcze przyzwoity, także nie mam co narzekać. Jeszcze mam szansę wygrać. Tak, zwłaszcza, że się ładnie młotek pakuje. Tylko jest problem, bo są dwa miejsca. No nie zupełnie tak miało to być. Tak. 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 I może by się tutaj coś zaczęło dziać, co? A może właśnie zejdźmy w bok, no to akurat ma sens. Bo przecież nie jest powiedziane, że muszę tędy spadać. Oj, nie to. To chciałem. No i bardzo dobrze, teraz tak, to idziemy w żółte. Co wydaje mi się być dobrym pomysłem. Tutaj powstanie mi czwóreczka. Znaczy nie powstanie, ale właśnie, no zaliczone. I teraz to jedno paskudztwo mi zostało. Ale to ja już bym powiedział, że zwykły młotek załatwia sprawę, więc walczmy o zwykły młotek.
No, tak może być, tak może być. Ja bym tego nawet nie przerywał. Bo i po co? A, jeśli teraz na jakiś czas przestanę wstawiać odcinki z tego horroru, to znaczy, że poległem i próbuję stany jeszcze raz zrobić, tylko po prostu z większą ilością szczęścia. Także jakoś musicie wytrzymać beze mnie. Ja wiem, że to jest straszne, nie? No ale trudno, nie? To takie życie, to w końcu ja stanów nie wymyśliłem, nie? Sami się wymyślili. O, mam młotek. No, kończymy ten horror, bo przecież ile można. Tak, no to zostałem już właściwie bez żadnego życia, bo ta jedynka oznacza, że to jest to moje aktualne życie. I po następnej klęsce będę musiał całe te stany jeszcze raz. To znamy. No tak, żebym taką głupią czaszkę z czapką. Czaszka jest powszechnie uważana za symbol śmierci i zniszczenia. Resztę przeczytamy tam, gdzie będzie łatwiej. Czyli tu. To tu się zgodzę, że to jest symbol śmierci, bo właśnie jedną poniosłem kolejną. Piraci używali jej jako ostrzeżenia, sugerującego ewentualnym napastnikom, żeby z nimi nie zadzierali. Tak. Tak, dziękuję wszystkim za obejrzenie mojej kolejnej śmierci. Wiem, że to nie jest codzienny widok, ale jednak czasami mnie dotyka, zdarza mi się, owszem. Jest mi przykro z tego powodu, ale cóż, no tak bywa. No nic, zapraszam wszystkich na kolejny odcinek, trzymajcie się.